Dzień Bożego Narodzenia. No jedzcie, przecież nikt tu nie przyszedł dla przyjemności. Co, widzieliście minę Maślakowej na moje futro? Ale jej w pięty poszło. Ale mogliby lepiej nagrzać w kościele. O, masz znowu Kevin w telewizji, no daj ta spokój, Kubusia, przecież wczoraj leciał wieczorem. Weź no poszukaj może znachor gdzie leci. No ileż w kółko można oglądać to samo i to samo. Przecież wiadomo, że w domu siedzi. Ta matka tego Kevina taka sama jak ty, Teresa. A nie pamiętasz, jak żeś kiedyś na majowe ze mną poszła i Kubuś sam w domu został? O, przepraszam. Czekaj, napiję się. A, wiesz co, nie, nie kłóćmy się, są święta. No a ty, Gośka, na kogo głosowałaś w tym roku? Platforma nie miała większości w Sejmie. O, przepraszam bardzo, za Gierka to było inaczej. A poza tym ty nie bądź, Gośka, taka hop do przodu, bo cię w tyle zabraknie. To makowczyk na osłodę. No i co z tego, że z pierogami tak to wszystko w jedno i to samo miejsce leci. Gośka, pojedziemy jutro na cmentarz do Staśka? No zobaczcie, jaki mu piękny znicz kupiłam. No żeby wiedział, że w święta też o nim pamiętamy. O, masz es em es a dostałam. O, Jaćka. Wesołego aleluja, smacznego jajka i mokrego dyngusa. Patrzcie, ta to jest leniwa. No wzięła z Wielkanocy i wysłała. Masz, Kubuś, weź tam napisz jakieś ładne życzenia i roześlij do wszystkich. A Jaćki to usuń ten numer i zablokuj. Tylko dupę truje. Co ci podać pierogi? Ale ty chcesz makowca? Przecież się nie rozdwoję, daj ta spokój, na przyszły rok to chyba z jakiego kelnera zamówimy. Jedzcie, jedzcie, bo się zmarnuje. Kubuś, zjedz śledzika. Nie lubisz? A próbowałeś w ogóle kiedyś? Cicho, cicho, bo bracia Golce śpiewają. Ja nigdy nie wiem, który to jest który. Anioł pasterzom mówił, Chrystus się... No śpiewajcie no! No kolendy w końcu można śpiewać, to śpiewajmy. Oj Boże, Boże, no ileż to można jeść? No o, serniczek! O, pyszny, pyszny i bez rodzynek. No, pyszny, Teresa, o dziwo ci wyszedł. A to kupczyk. Nie, nie smakuje mi pasko. A pse, fu! Sztuczny taki od razu czuć. O, jak mi weszło w zęby. Ma ktoś wykałaczkę? A, ale mnie po tym kompocie z suszu suszy. <laughs> O, ja to jestem aparatka jednak. A czemu ty, Beata, zimny barszcz pijesz? No to nie wiesz, że kuchenkę mamy, proszę cię, co można podgrzać? Naprawdę, Beata, mnie się oczy zamkną, to się tobie otworzą dopiero. No a słuchajcie, a jutro bażanta to na którą wstawić? No jeszcze dzisiaj będzie kaczka, karkówka. Zaraz bigos podgrzewam. A jeszcze mam takie pytanie, ale dzisiaj to długo nie będziecie siedzieć, nie? No bo jeszcze jutro się widzimy. Nie no, ja was jeszcze nie wyganiam. Ale wiecie, no co za dużo to niezdrowo. <laughs>